Hej, witajcie, nazywam się L P S i dzisiaj będzie drugi shopping. Zakupiłam sobie siedem figurek, cztery pop L P S, dwie zwykłe, w tym jedna, z której się bardzo, bardzo cieszę. Jedna z nich to był gratis, który dostałam od pani, jedna była kupiona, a, je, a jeszcze zakupiłam sobie unikata. No, może nie unikata, tylko niby unikata. Słyszałam coś, że to unikat, ale nie jestem do końca pewna. Nie znam się, czy to unikat, czy nie, ale nareszcie się znam. Ale najpierw znalazłam tego jamnika, o którym wam mówiłam. To wam pokażę, a potem powiem, gdzie znalazłam. Oto jest podróbka tego jamnika. Tak, to jest podróbeczka. O. Biała rurka. I te łapy takie. No widzicie, że ta jest chudsza, ta jest grubsza i te wzory takie. Ale nie uwierzycie, gdzie go znalazłam. Może uwierzycie, jeżeli powiem, że moja młodsza siostra się stała, która ma cztery lata i ona się właśnie stała. Właśnie ten jamnik znajdował się w tym domku, ale nie w środku, o tej takiej, oj, o, tylko w tej rurze. No bo siostra go wypchnęła, że on było tutaj tak, a ja go musiałam tak wypchnąć z tej rury o tym, a potem jeszcze jak był tu, to musiałam go tak wyjąć. Słuchajcie. Oczywiście zakupiłam też potrzeby dla mojej siostry, chihuahua i żyrawkę, ale jej nie pokażę, bo to jest mojej siostry, już się bawi. Dobra, zacznijmy od zwykłych pet shopów. Zacznijmy od tego, co kupiłam, potem będzie gratis, a potem unikat, a potem popy. Tutaj mamy ten woreczek, jak widzicie już popy. Sobie je postawię. O, tak to mniej więcej wygląda, ale wyciągam pierwszą figurkę. Tada! Oto jest ten lisek. Ja nigdy nie miałam lisa, a ja tak zawsze chciałam mieć ten kształt i właśnie tą figurkę i sobie kupiłam za piętnaście złotych. No, zobaczcie teraz, jak ona wygląda. A teraz będzie gratis. To jest taki słodziutki pingwinek z meszkiem. No i wcale nie jest idealnym, ale bardzo dobrym, zobaczycie. A teraz czas na tego rzekomo unikata, który nie jestem pewna, czy jest unikatem, ale usłyszałam tak od pani sprzedawczyni. A, tego pingwinka kupiłam za piętnaście złotych. Oto jest ten hipcio. Możecie powiedzieć w komentarzach, czy to jest unikat, czy nie. A tak się prezentuje.
A teraz to, na co chyba wszyscy czekają, bo to były takie pet shopki, no, są słodkie, ale czas na L P S Pop. Pierwszy to spaniel, którego świat L P S tuberów nie aż tak kocha, ale ja się w nim zakochałam. A czekajcie, jeszcze sobie zapomniałam o jednej rzeczy. Oprócz tego gratisa jeszcze sobie dokupiłam. To jeszcze ten hipcio był, no i ten. No ale dostałam gratisa i sobie dokupiłam taką chihuahuę. Przepraszam, że zapowiedziałam spanielka, ale wam go zaraz pokażę, bo już wiecie, o co chodzi. Chihuahuę wam najpierw pokażę. Wow! Oto taka cudna, czarna chihuahua. Czas na naszego spanielka, którego już zapowiedziałam. A tak oto się prezentuje. A teraz dog niemiecki, o którym marzyłam. Tak, jest to ten dog jest w bardzo dobrym stanie, jedna taka jego wada bardzo zauważyłam, to że się napis trochę rozmazał, ale po, poza tym jest nieźle, zobaczcie. U tego jakże pięknego doga rurka jest przezroczysta, ale zardzewiała. I zostały jeszcze dwa short hairy. Pierwszy, czyli pierwszy short hair. Hashtag pięć! Woo! Tak, właśnie ten hashtag pięć. I teraz Was przepraszam, bo siedzę sobie tutaj na ławie przy oknie. Zobaczycie zaraz okno, dlatego właśnie tak się odbijają i nie, to nie są podróbki. Oto śliczne okienko w jakże ślicznym pokoiku z łóżkiem z koca z pkusiem płatkiem. No i czas na ostatniego pet shopa, również shorthaira. Nie będę wam spoilerować, bo sami zobaczycie. Wow! To jest ten shorthair! I jak ja się z niego cieszę, to było moje marzenie. To jest jeden z większych marzeń shorthairów, teraz się spełniło. Teraz moje największe to Comic Con Kita, a potem to jest ten chyba dwa tysiące dwieście jedenaście, tak, dwa tysiące dwieście jedenaście. To możecie mi go przesłać w fanmailu, jeżeli chcecie. A jeżeli nie, to nie. Kiedy sobie załatwię. Może podróbkę, może oryginała, nie wiem. Zobaczcie shorthaira tego.
Zobaczcie, że dwa razy pokazałam z przodu, trochę się rozkojarzyłam. Po prostu. No dobra. A teraz razem sobie przeliczymy te pet shopki. Teraz mam sto trzydzieści pięć. Dodać te to nie wiem ile, ale najpierw je obejrzymy, potem przeliczymy. Znaczy, wiem ile ich jest. No teraz mam sto czterdzieści dwa, ale sobie je obejrzymy. No dobra, do zobaczenia! Dajcie subskrypcję, łapki w górę, a teraz zapowiedź dwóch następnych odcinków. Następny to będzie kolejny odcinek Opiekunek. A potem będą moje domki L P S, bo widzieliście, to pewnie was interesuje. Domków mam sporo. No dobra, papatki!